Dzień dobry, dzień dobry, witam Was z tej strony Shark Trader, witam całe środowisko traderskie i wszystkich użytkowników na kanale, tych świeżych, którzy dochodzą i tych starych weteranów. Moi drodzy, dzisiaj chciałem Wam opowiedzieć o Dow Jonesie, za czym jednak to zrobię, tak jak zawsze na każdym filmie rozliczę się z poprzedniej analizy. Poprzednia analiza była zrobiona tu, gdzie jest ta żółta linia, to był 3 czerwca. Wtedy to powiedziałem, że z któregoś z tych dwóch zielonych pól cena zacznie spadać i targety są tutaj na różowo. Pierwsza cena, pierwszy poziom zareagował w dół, ale oczywiście, chociaż nie, pierwszy poziom tak naprawdę teraz widzę. Chciałem powiedzieć, że to nie wyszło, ale z pierwszego poziomu doszliśmy do pierwszego zasięgu. Tak więc zarówno pierwszy poziom ładnie wyszedł, jak i drugi poziom również wrócił do tego pierwszego zasięgu. Tak więc analiza bardzo ładnie wyszła, bardzo ładnie udana, zaliczamy ją do udanych. No i przechodzimy teraz do świeżutkiego szablonu, żeby Wam powiedzieć, co ja widzę na Dow Jonesie w najbliższym czasie. A mianowicie na interwale D1 widzimy formację motyla. Formacja motyla jest to formacja, która występuje w trendzie i generalnie przy tego typu motylach, które występują w trendzie wzrostowym, jeżeli są w takim kształcie, handel w dół jest handlem, trzeba sobie zdawać z tego bezwzględnie sprawę, handlem na korektę. Tak więc jest to handel po pierwsze bardziej ryzykowny, po drugie uważam zarezerwowany dla bardziej wytrawnych traderów. Jest po prostu trudniejszy. Trzeba umieć oszacować, jakie prawdopodobieństwo jest, że jaki kształt będzie korekty, jej głębokość i tak dalej, i tak dalej. Niemniej jednak, jak wyglądają punkty zwrotne motyla? Pierwszy punkt zwrotny to jest 127, zaznaczam tu. Drugi punkt zwrotny 161. Ale na tą chwilę zajmiemy się pierwszym punktem. Dlaczego? Ponieważ w drodze do drugiego punktu właśnie napotykamy pierwszy punkt. Pierwszy punkt 127%. I teraz, moi kochani, wygląda to w sposób następujący. Bardzo często, nie zawsze, ale bardzo często jest tak, że motyle, osiągając swój punkt zwrotny 127%, korygują się właśnie w dół po to, żeby, że tak powiem, ugiąć kolana przed dalszym marszem, dalszym rajdem w drodze do poziomu 161%. I teraz tutaj mamy pierwszy ten poziom 127%. To jest W tej chwili to jest 35 334 i ten poziom zgrywa się, moi drodzy, spójrzcie, bardzo ładnie z szczytem, ze szczytem tutaj 21 kwietnia. Motyle, <clears throat> żeby miały szansę zareagować, to właśnie powinny ich punkty D być skorelowane z jakimś istotnym szczytem z przeszłości. Tak więc w tym miejscu jest pierwsza strefa, gdzie możemy spodziewać się reakcji w dół, jakiejś korekty. Drugie ważne miejsce to jest, ja to rozszerzę, zobaczcie, o, ponieważ tu mamy ukrytego jeszcze drugiego motyla, którego wy możecie nie widzieć. O, to jest ten drugi motyl i on swój punkt, ten pierwszy 127, ma z kolei w tym miejscu. I to miejsce, ten poziom zgrywa się z kolei przepięknie z szczytem, już Wam go pokazuję, z tym tutaj szczycikiem, dobrze go nastawimy, ok. To jest, moi drodzy, szczyt z 9 lutego zeszłego roku. Tak więc tutaj stawiamy, przesuwam to z tego miejsca, ponieważ na tą chwilę tymi dalszymi punktami się nie zajmujemy. One są, cena może polecieć do nich dalej, bo są kolejne punkty, ale nie chcę zrobić choinki z tego wykresu, nie chcę dawać 20 różnych poziomów, tak więc skupiamy się tylko na dwóch pierwszych punktach D. Pierwszy to jest właśnie 35 400 mniej więcej, 35 900 jest drugi. Dlatego mówię mniej więcej, ponieważ z racji tego, że one są skorelowane z tymi szczytami, to żeby te szczyty dały nam fałszywe wbicie, muszą być wybite. Więc mniej więcej w tych rejonach. I teraz jeżeli, podkreślam, jeżeli będzie w tych miejscach reakcja, bo to jest absolutnie niezbędny warunek do tego, żeby rozważać handel takiego poziomu. Dlaczego w ogóle w tym wypadku handel na korektę ma sens i dlaczego w ogóle o nim mówię? Bo ja jestem zwolennikiem tego, żeby zazwyczaj handlować z trendem. Dlatego, że tego typu korekta na D1 może być solidnym ruchem, solidnym trendem na niższym interwale. I dokąd właśnie ten solidny trend może, ta solidna korekta może spaść? To, co mi się w pierwszej kolejności najbardziej jawi, to jest, moi drodzy, ten poziom tutaj. Ten poziom dlatego, ponieważ ten poziom jest po prostu zakrytym multilevelem. Zakrytym multilevelem, który składa się z raz, pokażę Wam to, żebyście widzieli, 1, 2, tu nawet 3, 4, 5, 6 poziomów. Tego typu poziomy po przebiciu, w szczególności kiedy są skorelowane z motylami, po prostu wracają. Bardzo często cena wraca do takiego poziomu. A zwróćcie uwagę, że oczywiście wszystko zależy od tempa tego powrotu, natomiast na chwilę obecną, na pierwszy rzut oka można domniemać, że ten multilevel skorelowany jest z linią trendu, tą wielką linią trendu od października 22. Tak więc mamy tutaj piękne, piękne wsparcie. Ja to troszeczkę rozszerzę, o zmienię poziom, o coś takiego. I to jest, moi drodzy, poziom rejon 34 400 do 34 600 mniej więcej. Rzućmy sobie jeszcze okiem, jak wygląda FIBO. Jeżeli byśmy pociągnęli FIBO od ostatniego impulsu, to w tych rejonach mamy 38% przy założeniu reakcji na pierwszym poziomie. Jeżeli byłby to drugi poziom, no to praktycznie zahaczamy o 50%. Tak więc FIBO nas tutaj dodatkowo wspiera. Tak więc, moi drodzy, pamiętacie ostatnią analizę Nasdaqa? Na ostatniej analizie Nasdaqa niedawno mówiłem również o podobnym układzie, troszeczkę z czegoś innego wynikał, ale na czym polega to podobieństwo? Podobieństwo polega na tym, że jest to handel w trendzie na korektę przeciwko trendowi. Jest to po pierwsze handel o podwyższonym ryzyku, po drugie handel, co do którego trzeba mieć świadomość, że handlujemy właśnie na korektę, ponieważ zguba tym traderom, którzy o tym nie myślą, bo z takiego handlu pod prąd trzeba absolutnie bezwzględnie wiedzieć, kiedy wyjść, a nie trzymać ruch w nieskończoność. Tak więc, moi drodzy, z mojej strony to już wszystko. Przedstawiłem Wam swoją koncepcję. Mam nadzieję, że Wam ta koncepcja przypadnie do gustu, że czegoś się z tego nauczycie i gorąco zapraszam do subskrybowania kanału. Z mojej strony to już dzisiaj wszystko i życzę udanego weekendu. Pozdrawiam Was gorąco, Shark Trader.